Dzień dobry Państwu. Ja będę mówić Państwu dzisiaj na temat pobudzenia ruchu turystycznego poza sezonem. I bardzo bym chciała najpierw przedstawić swoje miejsce, żeby jakby uargumentować, że mam pewne kwalifikacje po temu, żeby mówić na taki temat. Ja prowadzę gospodarstwo agroturystyczne Chata Miłkowska. To jest miejsce, które rozpoczyna sezon turystyczny już w połowie marca i ciągnie go aż do połowy listopada. I to nie jest tak, że pracujemy tylko w weekendy. Mamy wypełniony cały kalendarz od poniedziałku do niedzieli z listą oczekujących. Jeżeli chcieć spędzić u nas wakacje, to należałoby pomyśleć o tym z dwuletnim wyprzedzeniem. W tej chwili kończymy zapisy na wakacje dwa tysiące dwudziesty trzeci. Z weekendami jest trochę łatwiej, bo mogę zaproponować w tej chwili listopad dwa tysiące dwudziesty drugi. Odczuwamy też zapotrzebowanie na okres zimowy, szczególnie na święta, Sylwestra i ferie zimowe. Goście oceniają nas bardzo dobrze, to widać na screenie z, z naszej wizytówki w Google. Same bardzo dobre opinie, nasza absolutna chluba i duma. Nie klikaj. Zaczynaliśmy od siedemnastu miejsc noclegowych, później doszedł domek, a później zdarzyła się jeszcze taka sytuacja, że musiałam wyprowadzić się z domu, żeby zrobić dodatkowe miejsca dla gości. W tej chwili łącznie mamy trzydzieści miejsc, no i oczywiście do obsługi takiej, takiego zakresu działania, no to już super świetny zespół, który świetnie sobie radzi ze stawianymi przed nim zadaniami. To już nie ma opcji, żebym dała radę z tym sama. No ale jak to zrobiliśmy? Ja kończyłam Uniwersytet Przyrodniczy, na którym uczył mnie między innymi wspaniały doktor Janusz Majewski i dzięki niemu zawsze z tyłu głowy miałam taką sentencję, jego ulubioną bodajże, że jeżeli coś jest dla każdego, to tak naprawdę jest dla nikogo. Stąd specjalizacja. Dlatego, że specjalizacja daje możliwość maksymalnego przygotowania oferty dla danego klienta. Gość nawet nie zdąży pomyśleć o tym, że czegoś potrzebuje, kiedy już dostaje to podane praktycznie na tacy i to tworzy, wyzwala u niego takie uczucie, że jest zaopiekowany, że wychodzi się mu naprzeciw, a w konsekwencji przywiązuje się do naszego produktu. Jeżeli chcemy myśleć o specjalizacji, to oczywiście musimy ją zastosować do każdego elementu produktu turystycznego i o tym za chwilę trochę szerzej.
Myśmy wybrali specjalizację w obsłudze rodzin z małymi dziećmi. Nawiązując do poprzedniego wykładu, to była specjalizacja a priori, czyli mieliśmy już pewną grupę gości i zauważyliśmy, którzy są najbardziej zadowoleni z pobytu u nas. I jeżeli już mamy taką grupę, którą chcielibyśmy przyjmować i najlepiej też taką, która chciałaby do nas przyjeżdżać, to dobrze by było sobie określić ich potrzeby. W przypadku rodzin z małymi dziećmi ważne bardzo jest oczywiście bezpieczeństwo. Ważna jest możliwość przygotowania lub podgrzania posiłku, niezbędne rzeczy, które nie sposób ze sobą na każde wakacje zabierać. Ważne jest, żeby było zajęcie dla dzieci, żeby na miejscu bądź w bezpośrednim sąsiedztwie były podawane posiłki, żeby było gdzie pójść na spacer. I to, co jest też bardzo ważne, jeżeli rozważamy sprawę w kontekście przedłużania sezonu, to jest ciepło. Ważna rzecz, że to zapotrzebowanie na ciepło u gości zawsze będzie się pojawiało wcześniej niż u nas gospodarzy, którzy zazwyczaj jesteśmy w ruchu, rozgrzani i łatwo przegapić ten moment, kiedy nam, naszym gościom już jest zimno. Z dziećmi trochę łatwiej. Najważniejsze to dać im zabawki, zorganizować zabawę. Ważne, żeby byli rówieśnicy i żeby były w danym miejscu zwierzęta, to one już będą szczęśliwe. Jak przygotowaliśmy dom? Kuchnia dla gości. Bardzo ważne miejsce, w którym można przygotować kaszkę rano, podgrzać mleczko, no albo zalać sobie kawę, kiedy dziecko stwierdzi, że o piątej rano to najlepiej się zaczyna życie. Mamy bramki na schodach dla bezpieczeństwa, moskitiery w oknach, jest kącik dziecięcy, więc dzieciaki mają co robić i całą masę mamy klamotów, których rodzice nie chcą ze sobą wozić, bo po prostu by się w samochodzie nie zmieścili. To są łóżeczka dziecięce, krzesełka do karmienia. W każdej łazience mamy wanienki, podesty i nakładki na toalety. Dostosowane do potrzeb najmłodszych jest też wyżywienie, które podajemy, czyli najczęściej robimy naleśniki, kotleciki, pulpeciki, pomidorówki i rosołki. To jest zupełnie przypadek, że to są same ciasta na tym zdjęciu, nie wiem, jak to się stało. <laughs> W otoczeniu plac zabaw, na placu zabaw huśtawki, trampoliny, zjeżdżalnie, piaskownica z zabawkami, są domki, różne urządzenia drewniane, urządzenia wodne, świetnie się robi betonik przy takiej pompie. Latem baseniki, zraszacze. I udostępniamy oprócz tego gościom rowery, gokarty, drewniane wózki. I te gokarty i drewniane wózki to są rzeczy, które zatrzymują się tylko wtedy, kiedy dzieci śpią, mam wrażenie.
Coś dla rodziców, czyli hamaki, leżaki, chociaż jednym okiem można sprawować wtedy nadzór rodzicielski i troszeczkę odpoczywać. No i absolutnie nasza naj, największa siła przyciągająca, czyli zwierzęta. No tu przy okazji mam może nie za dobrą informację dla Państwa, którzy chcieliby się podjąć takiej specjalizacji. Taką parę zwierzę i dziecko absolutnie trzeba animować, <laughs> dlatego że jeżeli dziecko swój dzień ze zwierzęciem postanowi animować samodzielnie, to gwarantuję, że nie będziecie Państwo zadowoleni. Stąd od wielu lat z powodzeniem funkcjonuje u nas plan dnia, który się składa z takich elementów jak karmienie zwierząt. Tutaj ukochany przez dzieci karmienie zwierząt, karmienie koźląt mlekiem z butelki. My mamy nawet wykoty u kóz tak ustawione w ciągu roku, żeby przez większość sezonu było kogo karmić. Różne inne zwierzaki karmimy, zbieramy jajka. Wiele emocji, wielu, wielu emocji dostarcza zawsze przejażdżka na koniu, można ją realizować o każdej porze roku. Spacer z kozami, nasz autorski pomysł, prześwietna zabawa. Też można zrobić o każdej porze roku i gwarantuję, że dobrze się będą bawić i rodzice, i dzieci. Jedno zastrzeżenie jest takie, że to się nie uda w czasie deszczu. Nie ma opcji, żeby kozy wyszły na deszcz. Ale w takiej sytuacji no, nie możemy gościom powiedzieć, że z powodu pogody niesprzyjającej jakieś zajęcia się nie odbędą. Po prostu to by było nie w porządku, więc staramy się zawsze zaproponować coś w zamian. Jeżeli o, o kozy chodzi, to świetną alternatywą jest czesanie, które odbywa się pod dachem, więc może być, może wiać, może być zamieć i my i tak mamy fajną zabawę. W przypadku jazdy konnej też, jeżeli się nie może udać na zewnątrz, to stawiamy konia pod wiatą, dajemy dzieciom szczotki, uczymy się czyścić, pielęgnować, uczymy się, jak się zakłada sprzęt. Prace gospodarskie, kolejny element naszego programu. Tutaj na zdjęciach akurat prace gospodarskie, które dzieci lubią najbardziej, bo mają w sobie elementy grabienia, ładowania na taczkę, przewożenia tą taczką i rozładowywania. To jest bardzo interesujące. Dojenie kóz. No, co roku wypuszczamy bardzo wielu specjalistów od dojenia ręcznego. Gwarantuję Państwu, że najwięcej w Wielkopolsce. Dzieciaki uczą się błyskawicznie i zasuwają jak profesjonaliści. Dzień nam kończy zazwyczaj wycieczka takim małym meleksikiem zwanym szerszeniem. Jedziemy sobie po okolicznych lasach albo wioskach i tak kończymy nasz dzień.
Jeżeli chodzi o pobyt na wsi, to dla dzieciaków z miasta właściwie każdy element tego życia na wsi jest atrakcyjny. Czy wizyta weterynarza, czy wizyta kowala, czy budowa domku na drzewie, czy żniwa. Wiele emocji wzbudza to, co się u nas dzieje. A też jeden z gości, który od wielu lat do nas, do nas przyjeżdża, ostatnio powiedział mi coś takiego, co mnie chwyciło absolutnie za serce, że jego syn przyjeżdża do nas po wolność. Efekty tak przygotowanego programu są takie, że przez cały dzień dzieci są zajęte, przy okazji się uczą, nawiązują przyjaźnie, nawiązują relacje, rozwijają nowe umiejętności. Ponieważ rodzice patrzą na świat no, przed, przez pryzmat swoich dzieci, no to samym tym, że one coś ciekawego robią, mają dużo dobrych emocji, z samego tego faktu rodzice są zadowoleni. A jeżeli przy okazji się okazuje, że nie muszą myśleć o tym, żeby tym dzieciom zapewnić zajęcie i zapewnić posiłki, no to oni są sami zaskoczeni, ale odpoczywają. Dla nas rezultat jest taki, że dzieci natychmiast po powrocie do domu cisną na rodziców, żeby wrócić i, i spotkać się ponownie ze swoimi ulubionymi zwierzętami. No ponieważ rodzice też byli w miarę zadowoleni, no to chętnie wrócą do nas. Okazuje się, nie ma już miejsc w wakacje. No to ponieważ wiedzą, co u nas się dzieje i jak to można odpocząć, to są skłonni nawet wziąć urlop w innych terminach, niewakacyjnych. Yy, oprócz tego, że chętnie wrócą, to też powiedzą o naszym miejscu innym. Przy użyciu oczywiście mediów społecznościowych, w związku z tym informacja rozchodzi się drogą błyskawicy, z prędkością błyskawicy, przekłada się to na popularność i na wydłużony sezon. O innych sposobach na przyciągnięcie turystów poza sezonem można mówić bardzo długo i specjalizacje, mam wrażenie, że to jest tylko kwestia wyobraźni. Można naprawdę dużo ciekawych rzeczy wykombinować z takich specjalizacji, które występują, mam wrażenie, najczęściej, to jest imprezowa, jeździecka i edukacyjna. Z tym, że to, że mówię, że one często występują, to absolutnie nie chodzi mi o to, że są nudne, dlatego że każdy z obiektów, które takie specjalizacje proponuje, robi to na, na własny sposób, robi specjalną własną interpretację i to pozostaje ciekawe. Rzadziej spotyka się specjalizacje dla podróżujących na przykład z czworonogami, dla seniorów i specjalizacje opiekuńcze, a myślę, że jest jeszcze u nas na to dużo miejsca. W Wielkopolsce kilka fajnych przykładów. Wykorzystanie stodół wiejskich na imprezy kulturalne. Wspaniałe pokazy konne, zawody, aukcje, hubertusy.
Bardzo modne, bardzo piękne i spektakularne wesela na wsi. A ja ze swojej strony jeszcze mogę serdecznie Państwu polecić, jeżeli chodzi o przedłużanie sezonu, współpracę z fotografami. Dlatego, że oni chętnie organizują plenery, sesje, zjazdy, warsztaty poza sezonem wakacyjnym, bo z tego, co mi wytłumaczono, to im nie pasuje ostre światło i do zdjęć lepsze jest takie rozproszone, wiosenne, właśnie jesienne. Dlatego, dlatego przepięknie nam przedłużają nieraz sezon. Ja życzę Państwu bardzo wielu dobrych pomysłów i serdecznie dziękuję za uwagę.